Anabolic beat.
Nie pałace, wille, nie złote ściany, ale tu mam serce, tu są moi bliscy. Codzienność prosta, ale pełna treści. D P S to mój dom, nie tylko miejsce. Tu każdy dzień ma swój rytm i sens. Nie trzeba wiele, by poczuć się jak król. Uśmiech pielęgniarki, rozmowa przy stole. To więcej niż luksus, to ciepło i spokój. Nie zawsze było łatwo, ale nie zawsze lekko. Ale tu znalazłem światło w ciemności. Nie patrzą na metry, nie liczą lat. Liczy się człowiek, jego serce i czas. Wspólne śniadania, spacery po parku. Tu każdy gest ma znaczenie. Bit o D P S-ie to hymn wdzięczności za każdy dzień, za każdą obecność. Pamiętam imiona, pamiętam twarze. Tu każdy ma historię, każdy coś znaczy. Nie jesteśmy sami, choć życie różne. D P S to rodzina, nie tylko budynek. Nie ma tu blichtru, ale jest dusza. W tych murach bije serce wspólnoty. Bit o domu, nie z betonu, lecz z ludzi. Tu czuję, że jestem, że mogę być sobą. Mój kochany dom, nie w metrach się mierzy, ale w chwilach, które zostają na zawsze. Niech ten bit niesie to, co czuję, bo D P S to miejsce, gdzie naprawdę żyję. Niech każdy wers będzie podziękowaniem za troskę, za ciepło, za zrozumienie. Bit o D P S-ie to mój głos. Z serca dla tych, co dają mi los.